Siemaneczko, słuchajcie, ponieważ koniec roku zbliża się wielkimi krokami, to pomyślałam sobie, że zrobię sobie takie podsumowanie roku razem z Wami, ponieważ w styczniu minie rok, odkąd wróciłam do treningów. No i w ogóle tak w moim życiu się dużo pozmieniało, także chciałabym ten rok podsumować z Wami, idąc miesiąc po miesiącu. No i co? Mam kawkę, także chwytajcie też za, za kawkę czy herbatkę i spędźmy tą niedzielę razem na takich troszkę wspominkach. Zapraszam Was! Dobra, zaczniemy sobie od stycznia. Dokładnie dwunastego stycznia poszłam na salę i zrobiłam swój pierwszy trening pole dance po porodzie. Było to mniej więcej trzy miesiące po porodzie, dostałam zielone światło od fizjo i mogłam wrócić na treningi. Ja miałam wtedy około, no tak liczyłam, osiem miesięcy przerwy, bo można powiedzieć, że do momentu, do którego nie miałam jeszcze takiego wielkiego brzuszka, no to jeszcze jakieś takie treningi sobie robiłam. No więc mniej więcej osiem miesięcy przerwy, no i wróciłam na tą salę, no i co na tej sali było tyle emocji. Ja byłam taka wytęskniona za tą rurą, naprawdę. I no pierwsze spostrzeżenia moje takie były, że na pewno dużo czułam zmiany, jeśli chodzi o siłę, że była, mia-, miałam jej zdecydowanie mniej. No i też wydaje mi się, że mocno moja skóra się odzwyczaiła od tej rurki, więc no wiele takich chwytów mnie po prostu zaczęło na nowo boleć. Też w styczniu ruszył tak naprawdę na pełnej, że tak to nazwę, mój kanał na YouTubie i bardzo się cieszę, że jest grudzień. Słuchajcie, na tym kanale przybyło no, ponad siedemset osób. Jak ja sobie wyobrażę siedemset osób, które mnie ogląda, no to to jest naprawdę całkiem sporo. Więc bardzo Wam dziękuję, że tutaj jesteście. Ja bardzo się na tym YouTubie tutaj spełniam, więc właśnie cieszę się, że nadal on istnieje i nadal tutaj wrzucam nawet regularnie, bo, bo spotykamy się tutaj na <laughs> co niedzielę, więc no jestem bardzo do tego YouTube'a wdzięczna. Dobra, idźmy dalej, lecimy do lutego. W lutym myślę, że tak już wzięłam sobie na tapet troszeczkę więcej kombosków, jeśli chodzi o treningi. Nadal niektóre rzeczy są takie nieporadne, aczkolwiek wydaje mi się, że dużo rzeczy moje ciało pamiętało. Po prostu czasami jeszcze brakowało mi troszkę siły, no i cały czas we znaki dawał się właśnie ten ból i ta taka wrażliwa skóra. A, no i w lutym też wróciłam do mojego trenera na siłownię, więc jakby no tu się już zaczęły, można powiedzieć, takie porządne treningi siłowe i praca nad tym, żeby tą siłę odzyskiwać. Idziemy do marca. W marcu ja się tam podniecałam w jednym odcinku, że, że zrobiłam jakby od razu fałkę. Myślę, że to takie było z mojej strony, w sensie chodzi mi o to, że wcześniej też bym ją pewnie zrobiła, tak wiecie, tak od razu z wyskoku, tylko ja byłam taka bardzo przeostrożna, ale był to dla mnie jakiś taki punkt, <laughs> może nie tyle, że zwrotny, no ale jakiś taki moment, że kurczę, no tak się zaczynam w końcu czuć powoli jak ja, nie? Jak ja sprzed ciąży, więc myślę, że... No i jeszcze chyba gdzieś shouldera zrobiłam w międzyczasie, więc to też było takie wow. No mogę powiedzieć, że właśnie cały czas w, w, ta pewność siebie u mnie yy, po prostu rosła, nie? Jeśli chodzi o te treningi. No ale też z drugiej strony miałam takie pierwsze kryzysy, w sensie miałam takie, że trochę mi się nie chciało na ten trening iść, albo po prostu bardzo mi morale spadały na treningu, jak mi tam nie wychodziło coś, co sobie założyłam, więc też była taka trochę sinusoida tych emocji, jeśli chodzi o same treningi, ale no myślę, że to jest jakby normalne, ale chodzi mi o to, że jakby wiecie, wlazłam w te treningi na taki mega ekscytacji, no a potem to tak już było, wiecie, różnorako. Dobra, i idziemy do kwietnia. W kwietniu zrobiłam handspringa, czyli co? Czyli po jakiej, po jakiej przerwie tego handspringa? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz robiłam handspringa, to mogłabym sobie sprawdzić. No ale myślę, że myślę, że około roku to będzie. Czyli rok nie robiłam handspringa i potem w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zrobiłam ponownie handspringa. I nie było tak źle. Powiem Wam, że ten handspring w ogóle jakby wjechał lepiej niż layback, którego, <laughs> by the way, nie robiłam chyba sto lat. Boże, naprawdę, ja nie robiłam laybacka milion lat, bo mnie tak bolał, że ja w ogóle porzuciłam to. No dobra, mniejsze, mniejsze z tym. No i w kwietniu też odtwarzałam właśnie swoje stare komboski. No tutaj była lekka taka styczność z rzeczywistością, bo to były takie komboski gdzieś tam w tym moim piku treningowym, więc myślę, że tutaj się tak trochę rzuciłam na głęboką wodę. No ale próbowałam, wiecie, chciałam po prostu tak coraz więcej trochę od tych treningów, już chodziłam na tą siłownię, siła powoli wracała, więc tam się po prostu rzucałam na, na różne rzeczy. Dobra, przechodzimy sobie do maja. W maju podjęłam pierwsze zeskoki, czyli jakby no idziemy już, wiecie, level wyżej, odważyłam się zrobić te zeskoki i one wcale nie poszły mi tak źle, w sensie byłam obsrana bardzo, ale, ym, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o tą dziedzinę, to, no to właśnie w miarę to ciało pamiętało. No też wtedy cały czas trenowałam sama, więc y, jakby musiałam sobie sama ze sobą <laughs> radzić, że tak powiem. Nie miałam tego wsparcia, no co może było jakimś takim małym błędem i hamulcem, ale, ale trudno, dałam jakoś radę, więc tak, więc podjęłam się wtedy tych zeskoków. No i myślę, że jeśli chodzi o, o maj, no to, to tak go podsumuję. Idziemy do czerwca, ponieważ w czerwcu e, narzuciłam sobie challenge kolejny, jakim była dynamika. Czyli po prostu, żeby na każdym treningu e, trochę liznąć dynamiki, nie? Nie jakiejś tam mega, wiecie, może nie skomplikowane, na jakimś wysokim poziomie, tylko takiej e, dla średnio zaawansowanych takiej dynamiki. Więc tam ja sobie szukałam trochę inspiracji, no i chciałam, żeby na każdym treningu coś tam zrobić i długo się trzymałam w tym postanowieniu, e, bo myślę, że że kilka miesięcy. Nie wiem, nie wiem ile dokładnie. No w którymś momencie to porzuciłam, ale, yy, ale mimo wszystko uważam, że jakieś progresy w tej dynamice robiłam dzięki właśnie temu challenge'owi. W lipcu też był Pole Jam yy, i też zrealizowałam właśnie odcinek z tego Pole Jamu. Byłam ponownie sponsorem, też byłam wytęskniona za tym Pole Jamem, bo rok wcześniej nie pojechałam, bo już byłam w takiej ciąży i jakoś nie widziałam <laughs> tego, więc bardzo się cieszyłam, że mogłam wrócić znowu jako sponsor, brać tam udział w tych wydarzeniach. To był też wyjątkowy Pole Jam, bo pierwszy dzień pogoda była tragiczna, więc wszystko się musiało przenieść w inne miejsce, więc to też takie było ekscytujące. No i co? I zrealizowałam też odcinek właśnie z tego Pole Jamu i to był w ogóle super wyjazd i no i bardzo się cieszyłam, że mogę tam ponownie być. No dobra, i teraz wkraczamy powoli w drugą część wakacji, czyli sierpień. W sierpniu wróciłam sobie tak nieśmiało do choreo. O Jezu, za tańcem to ja się też tak stęskniłam na maksa, więc mega taką czułam wewnętrzną właśnie potrzebę, żeby w tej dziedzinie jeszcze sobie coś tam poszaleć, także zrobiłam właśnie taki odcinek bardziej taneczny. No i też w sierpniu rozpoczęłam nową serię, czyli Pierwszy raz na. No i byłam u Polpandy na Flypolu. Jezu, to było też takie super doświadczenie. Ja się strasznie bałam tej latającej rurki, a okazało się, że to nie jest takie straszne. Nie jest tak, że Cię wy-, wysadza w kosmos i naprawdę no, bardzo się cieszę, że tego spróbowałam. Bardzo się cieszę, że widziałam się z Polpandą też po, po długim czasie, bo bardzo ją lubię, więc y, bardzo fajne to było w ogóle doświadczenie. No i fajnie, że rozpoczęłam tą serię. No i też z takich ciekawostek, w sierpniu byłam również w Wiedniu i tam też wyszłam poza, totalnie poza moją strefę komfortu, bo umówiłam się z dziewczyną na pole dance'owy trening, który razem odbyłyśmy, gdzie musiałam mówić po angielsku. Ona się okazała z Francji, więc miała taki akcent, że ja naprawdę bardzo się musiałam y, namęczyć, żeby zrozumieć, co ona mówi. No i ona też robiła jakieś p***ne rzeczy, <laughs> no umówmy, w sensie ona mi pokazywała tam z warsztatów właśnie y, jakieś takie, no takie mocno akrobatyczne i no super było tego spróbować, ale to były trudne rzeczy i ja generalnie byłam bardzo przerażona w większości na tym treningu i było trochę tam cringe'owo, ale podsumowując, cieszę się, że takie kroki podjęłam, więc super. No i przechodzimy sobie do września. We wrześniu kupiłam sobie ponownie buty do Exo i, yy, i podjęłam na razie sama próbę właśnie powrotu do Exo, czyli potańczyłam sobie w butach przy rurce, porobiłam sobie jakieś takie małe elementy. No i słuchajcie, od tego września moja miłość do Exo raczej rośnie niż spada, więc, yy, więc no bardzo się cieszę, że mi się tak zachciało wracać, bo nadal się to rozwija. Oprócz tego we wrześniu był kolejny odcinek z serii Pierwszy raz na i byłam na kole. Tutaj też w ogóle duże zaskoczenie, bo jakby nie sądziłam, że że to koło mi się jakby spodoba, że poczuję jakąś taką zajawkę, a będąc już na tym kole i próbując tego, no to było to takie równie ekscytujące jak, jak pole dance, więc, więc no, to było też super. Cieszę się, że spróbowałam. Nie wiem aczkolwiek, czy będę <laughs> regularnie chodzić na koło, ale cieszę się, że spróbowałam i mogę powiedzieć, że byłam, widziałam. We wrześniu też była moja przyjaciółka u mnie na pole dance'ie. Też byłam bardzo podekscytowana tym, że zechciała, że ona w ogóle sama chciała przyjść na ten pole dance i do mnie i żeby mi pokazała. Mega mi się to podobało i ona się też tak w to wkręciła, no to to już w ogóle było dla mnie ekstra, że, no, że, że poczuła to i jak, mimo że na początku się bała i powiedziała, że ale słuchaj Ola, ja, ja jestem w ogóle, wiesz, tam nierozciągnięta, nie mam siły i tak dalej, no to cieszę się, że mogłam jej pokazać, że, że nie musi być, żeby spróbować pole dance'u i żeby tych pierwszych elementów się nauczyć. Także to był fajny taki, no fajny czas spędzony razem, ale też taki wewnętrzny mój sukces, że ją przekonałam do tego, że to nie jest aż takie trudne. Okej, październik, no październik był, no taki właśnie przełom w sumie września i października, był naprawdę mm, takim miesiącem zmian, ponieważ zmieniłam lokalizację, w których ćwiczę. Właśnie pojawiła się motylarnia, pojawiło się też u Eliski, trenowałam, trenuję nadal, więc tak raz tu, raz tam. Także pozmieniałam lokalizację i też odbyły się moje pierwsze warsztaty. W ogóle ruszył projekt warsztatowy, po prostu jakby powstał w mojej głowie, no i później się przerodził w coś realnego, więc w październiku odbyły się pierwsze moje autorskie warsztaty Go with the Flow we Wrocławiu właśnie, z taką grupą próbną, bym powiedziała. I Jezu, i to było mega super. Ja się cieszę, tak naprawdę, tak bardzo się cieszę, że to się odbyło. Mm, bardzo mi się podobało i, no i cieszę się, że tak naprawdę się ten projekt rozwinął, bo teraz będziemy jechać w Polskę całą rodziną prawdopodobnie. Więc, no więc cieszę się, jaram się tak. I to było w październiku. I w październiku również byłam na zawodach w Bydgoszczy, z tego też powstała relacja na YouTubie, byłam sponsorem i też to był taki wyjątkowy wyjazd, bo po pierwsze mogłam wystąpić na scenie z moją marką, więc to było coś nowego. A po drugie też jakoś tak miałam więcej <laughs> interakcji z ludźmi, w sensie takim, że no ja jestem turbo taka nieśmiała i też dawno mm, jakby nie, nie wiem, no nie wychodziłam, tak, no nie, nie byłam w takich sytuacjach przez to, że po prostu miałam małe dziecko, więc jakby te moje atrakcje takie poza domem y, prawie się nie wydarzały, więc jakby to było fajnie mm, po prostu spotkać tyle ludzi, poznać nowych ludzi, bo też się pospotykałam z moimi ambasadorkami tam y, i z jakimiś innymi znajomymi, z którymi się dawno nie widziałam właśnie z tego y, świata pole dance, więc no to było mega fajne. Y, dobra, no i przechodzimy do listopada. Listopad, powiem Wam, że y, był taki bardzo egzotikowy. Byłam na, na dwóch, na trzech, na trzech warsztatach, y, a nie, nie, nie. Znaczy nie, no byłam na jednym warsztacie w listopadzie, a potem w grudniu byłam na dwóch. No w każdym razie był taki mocno egzotikowy, mm, rzeczywiście, bo też byłam właśnie na warsztatach, potem sobie jeszcze trenowałam układ z tych warsztatów, także ja go tak pamiętam, że trochę tego egzo było. No i byłam pierwszy raz na pilatesie, czyli pojawił się kolejny odcinek z tej serii Pierwszy raz na. No i byłam na pilatesie, poznałam Izę, która w ogóle jest mega miła i, i bardzo ją polubiłam. No i taką zyskałam właśnie nową zajawkę na ten pilates. Chciałabym, żeby ten pilates gdzieś tam się u mnie regularnie pojawiał, żebym ja po prostu na niego chodziła w jakimś stopniu albo w jakimś tam stopniu go ćwiczyła, bo jest to fajna zajawka. No i dobiłam do grudnia i grudzień na pewno był egzotikowy ponownie, bo byłam właśnie na dwóch warsztatach z egzotika. Bardzo taka byłam złakniona tego tańczenia, więc, więc to na pewno. No i odbyły się drugie moje warsztaty właśnie autorskie, tym razem w Pole Pleasure. I kurczę, no to było mega super i dało mi takiego fajnego właśnie jakby kopa przed tą styczniową traską. Także jakby no fajnie było się jeszcze spotkać z dziewczynami, jakby przerobić ten materiał znowu na żywo. Także to było naprawdę mega fajny czas spędzony i no i nie mogę się już doczekać kolejnych tych warsztatów z Wami. No a jeszcze tak treningowo podsumuję, no to właśnie ym, na pewno jeśli chodzi o siłę, to czuję się ok. Troszeczkę teraz prym wiedzie właśnie egzotik i trochę tej rurki, teraz na ten moment powiem, że tak jakoś tak dawno, dawno nie było, ale nie biczuję się jakoś za to, w sensie dużo trenuję siłowo, trochę się właśnie spełniam tanecznie. No i co? No na pewno schudłam parę kilo, niespecjalnie, jakoś tak po prostu wyszło, ale ogólnie tak Wam powiem, po tym roku czuję się ze sobą super, naprawdę. Pod kątem psychicznym, pod kątem fizycznym dużo się pozmieniało, mam takie duże ambicje, dużo mam pomysłów, dużo mam planów, czuję się świetnie i, i po prostu coś tak czuję, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty będzie naprawdę przełomowy. Ja nie wiem, czy przełomowy, ale będzie fajny, myślę. I tego też Wam życzę, Moi kochani, cieszę się, jeszcze raz Wam to powiem, że tutaj jesteście. Naprawdę jestem za to mega wdzięczna. Możecie teraz dać znaka o sobie w komentarzu, czy tam buźkę, czy napisać hej. Bardzo się cieszę, że jesteście. Życzę Wam w tym nowym roku na pewno właśnie dużo inspiracji, motywacji, żeby robić super rzeczy, żeby spełniać swoje jakieś tam wizje, pomysły, żeby się spełniać też treningowo, próbować nowych rzeczy, jakichś nowych przygód, poznawać nowych ludzi i wszystkiego, żeby po prostu czerpać z tego życia garściami. Nie wiem, dlaczego poszłam w taki vibe, ale jakoś tak teraz czuję, więc tego Wam życzę. Szczęśliwego nowego roku. Pa! Był regularnie, żeby, znaczy żeby się u mnie po prostu pojawiał regularnie, nie, że ja, że...